Rozmawiamy z trenerem Fiodorem Łapinem przed konferencją prasową dotyczącą najbliższego pojedynku Krzysztofa Diablo Włodarczyka z Jacobem Fraugomenim. Fiodor Łapin trenuje obecnie również Alberta Sosnowskiego. Panie trenerze, na jakim etapie przygotowań znajduje się obecnie Krzysztof?
Krzysztof zaczął sparingi, więc wstępujemy w ostatnią fazę przygotowań. Pierwszy sparing był wczoraj, jutro następny, w następnym tygodniu przyjeżdża dwóch sparing partnerów. Wyjeżdżamy do Wisły, dołączy do nas jeszcze dwóch sparing partnerów i już stamtąd wyjeżdżamy do Łodzi.
To już jest kolejny ważny pojedynek Krzysztofa Włodarczyka, który odbędzie się w Polsce. Walczył już dwukrotnie ze Steve'em Cunninghamem. Tym razem walczy w arenie łódzkiej. Jak pan uważa, jak taka duża frekwencja wpłynie na postawę Krzysztofa w ringu?
Mam nadzieję, że go uskrzydli. Zawsze, zawsze pamiętam, w rozmowach był chętny na przykład większej ilości ludzi, większego tumultu na sali. Wtedy to go gdzieś tak podkręcała. No ale cóż, no Krzysiek ma wyjść, boksować, ring jest kwadratowy, przeciwnik jest jeden, sędzia jeden, więc to jest jego praca, nie powinno nic się zmienić.
Może pan zdradzić trochę konkretów dotyczących sparingów, które odbywały się pomiędzy Krzysztofem a Albertem Sosnowskim?
Nie było żadnych sparingów pomiędzy Albertem a Krzysztofem.
A kto uczestniczył jeszcze, mówimy tutaj już w kontekście przygotowań Alberta Sosnowskiego do walki z Witalijem Kliczko, kto sparował z Albertem?
Albert sparingi zaczyna za 3 tygodnie, więc na razie w ogóle nie było mowy o jakichś sparingach. Podejrzewam, że macie na uwadze tą technikę, którą robił w Zakopanem. No to delikatne poruszanie się bez żadnych tam jakichś ciosów, bez siły, bez szybkości, nawet bez taktyki. To było z Andrzejem Wawrzykiem i z Krzyśkiem Włodarczykiem, ale to nie było nawet podobne do sparingu.
W czym upatruje pan szansę Alberta Sosnowskiego na pokonanie Witalija?
Tym, że to jest ciężka waga, że to jest walka Mistrzostwa Świata, w której czasami wszystko się zdarza w charakterze Alberta, w jego determinacji, w jego głowie. Bo no cóż, no nie będę tu mówił o jakichś taktycznych i technicznych przewagach, bo tu nie chcę nikogo bajerować. Nie? Jest to waga ciężka, wierzymy w to zwycięstwo. Albert jest mistrzem Europy, były mistrzem Europy, jest zdeterminowany, widzi, już dostał szansę i tą szansę chce wykorzystać.
Jeszcze może wróćmy na chwilę do Krzysztofa Włodarczyka. Jego rywal mimo 40 lat jest znany ze świetnej wytrzymałości, co pokazał m.in. w ostatnim pojedynku z Zsoltem Erdejem. Czy Krzysztof jest przygotowany w równie dobrym stopniu?
To się okaże wszystko 15 maja w Łodzi. Krzysiek jest przygotowywany po to, żeby wytrzymać 12 morderczych starć z Jacobo Fragomeni. No tak samo było i przed Rzymem. Mam nadzieję, że teraz udźwignie ten ciężar i zrobi to, co do niego należy.
Jeszcze ostatnie pytanie dotyczące Krzysztofa Bieniasa, zawodnika, który ostatnio stracił swój tytuł WBO interkontynentalny. Jakie teraz cele przed nim stawia grupa Bullet Knockout Promotion? Jakie stawia przed nim cele pan?
Krzysiek nie został zmiażdżony, nie wiem jak to wyglądało w telewizji. Natomiast było ciężko. Pierwszy raz boksował z tak mocno bijącym zawodnikiem, ale też pierwszy raz boksował w tej wadze po prostu z dobrym, z tak mocnym zawodnikiem, bo umówmy się, Sven Paris to nie był duży welterweight, tylko taki no, w warunkach podobnych do Krzysztofa, więc tam przewagi fizycznej nie było, a technika, wytrzymałość i taktyka miały decydującą rolę. Natomiast w tej ostatniej walce w Anglii, no niestety przewaga fizyczna była zbyt duża. Nasze Krzyśka zadanie było doprowadzić to do rundy 8, 9, 10. Wtedy byłbym ciekaw, jak się zachowa Brooks, który nie boksował nigdy więcej niż 7 rund i troszeczkę było widać na żywo, nie wiem jak to jeszcze raz powtórzę w telewizji, on troszeczkę zaczynał puchnąć. Nie widziałem tego ciosu ostatniego podbródkowego, natomiast jak z Krzysztofem rozmawiałem, Krzysiek nie był ani podłączony, ani zamroczony, więc spokojnie mógł boksować dalej. Szkoda tej walki, a teraz Krzysiek na odbudowę zaboksuje jedną walkę w Gdyni i będziemy patrzyli, co będzie dalej z Krzysiem. Na razie nie rozmawialiśmy z Andrzejem Wasilewskim, bo mamy w tej chwili zbyt dużo zajęć innych.
Dziękuję bardzo.